Wierzę w nierozerwalność małżeństwa i wiem, że sytuacje życiowe są różne. Dlatego dziś temat, który może jest dla Ciebie bliski, czyli pytanie o budowanie relacji z mężczyzną po rozwodzie, który ma dzieci. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. W ankiecie do podcastu pojawiło się pytanie, co sądzisz o sytuacji, w której panna bez dzieci wiąże się z mężczyzną dzieciatym po rozwodzie? Co się z tym wiąże, o czym powinna wiedzieć? To jest trudne dla mnie pytanie, dlatego że ja zawsze wierzę w nierozerwalność małżeństwa, tego sakramentalnego, i dlatego to jest dla mnie takie zawsze trudne. I jednocześnie wiem, że życie bywa różne i czasami ludzie muszą się rozstać, bo inaczej się nie da. Wiem, że czasami związki są zawierane w niedojrzałości, dlatego mamy też unieważnienie sakramentów małżeństwa czy rozwód, jeżeli chodzi o ślub cywilny. No i właśnie, czasem może tak być, że spotykasz na swojej drodze fantastycznego mężczyznę, który był już w związku, w którym miał dzieci i co teraz? No to jest dla mnie, według mnie trudne, bo musisz sobie na wiele pytań odpowiedzieć. I tutaj pytań dotyczących jego byłej żony i pytań dotyczących dzieci. Zacznę od byłej żony. Na ile będziesz czuła się dobrze, bezpiecznie, pewnie z tym, że on cały czas z nią ma kontakt? Bo wiesz, jak odpali ci się zazdrość, no to też będzie wpływać na twój związek z nim. A on się będzie z nią widywał, odbierając dzieci, zawożąc te dzieci. Być może będzie z nią spędzał czasem święta, no bo chce spędzić z dziećmi święta, no nie? To nie będzie tak, że czas świąteczny będzie tylko dla was. No on ma też swoje dzieci, z którymi chce spędzić czas i być może w związku z tym spędzi czas ze swoją byłą żoną. Czy to będzie dla ciebie okej? Czy nie wpadniesz w myślenie, że jesteś druga? Inna kwestia, właśnie czy jak będziesz budować relacje z jego dziećmi? No bo te dzieci są, nie? Więc zaczynacie od takiego momentu, kiedy on nie ma całego czasu dla ciebie, tylko ten czas swój dzieli na ciebie i dzieci z pierwszego związku. I na ile jesteś w stanie przyjąć, na ile chcesz przyjąć te dzieci. Bo wiesz, one mogą być trudne też, mogą, nie wiem jak będą cię traktować. No, dzieci są dziećmi, one są dosyć, mówią wprost, jak coś im nie pasuje i to może być trudne, może być łatwe, może być trudne. No ale załóżmy tą gorszą wersję.
Nie każdy weekend będziecie mogli spędzić tylko we dwoje, a czasami będziecie spędzać z jego dziećmi. Czy to jest dla ciebie okej? No i patrzmy dalej. Przyszłość. Załóżmy, że zdecydujecie się być razem i ty urodzisz wasze dziecko. Jak będziesz traktować te dzieci, jak będziesz mieć swoje dziecko? Wiesz, dzieci tutaj nie są niczemu winne, one po prostu są, no nie? Są jego dziećmi. I dziecko, które ty urodzisz, też będzie jego dzieckiem. Czy będziesz w stanie te dzieci traktować równo, jakoś sprawiedliwie, tak samo je akceptować? Czy nie włączy ci się wtedy zazdrość o twoje dziecko? Wiem, może to być trudne do wyobrażenia sobie teraz. I jest to kwestia, którą warto rozważyć. A czy nie zaczniesz rywalizować, które dziecko lepsze? Nie? To są bardzo trudne sprawy, bo właśnie tu jest zawsze ta obecność matki, jego pierwszej żony. Zresztą trochę inaczej jest, gdy wiąże się z wdowcem, bo tej kobiety nie ma tu na ziemi, po prostu. Ona odeszła, jest to jakaś taka zamknięta sprawa. A gdy jest rozwód, to ta osoba cały czas jest. I z rozmów z dziewczynami często słyszę, że dla nich trudne jest to, że na przykład mężczyzna, z którym się wiążą, miał dużo kobiet, albo że ma kontakt ze swoją byłą dziewczyną, że niby są tylko przyjaciółmi, że nic ich już nie łączy, ale cały czas mają kontakt. One są wtedy zazdrosne. Jest im bardzo trudno tutaj mieć to poczucie pewności, że on nie wróci do tej, one mówią o tak zwanej swojej pierwszej miłości. I wiesz, to wszystko zależy od sytuacji, też od tego mężczyzny, od ciebie. Natomiast dobrze się zastanów, bo rzeczywiście ta sytuacja pociąga za sobą różne konsekwencje. I to są takie główne, które mi przychodzą do głowy w tym momencie. Być może są jeszcze inne, ale nad tymi się zastanów. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na PATRONITE. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!